Z depresją w moim przypadku było to tak, że ja w życiu nie przypuszczałem, że to coś niedobre mnie zaczyna łapać. Jakiś niepokój, jakiś ból głowy, bezsenność, brak apetytu, brak bycia w grupie, najlepiej samodzielne przesiadywanie w domu, taka pełność w mózgu. Dawało mi taki niepokój, ale ja na początku to wszystko sobie tłumaczyłem, może za dużo przeszło przez jakiś tam czas różnych spraw problemowych, rodzinnych i to nie chce ze mnie wyjść, to się skumulowało, ale z każdym dniem ta kumulacja była coraz większa. Kiedyś z panią Anią prowadziliśmy webinaria i ja tam wtedy wyraziłem takiego określenia, że owa depresja to jest jak taki podły pesz, chwast, który rośnie w naszych ogródkach, na naszych działkach. On jak tylko wyrośnie z jednego nasionka, to zaczyna ogarniać e, całe to nasze miejsce, gdzie uprawiamy rośliny. I u mnie ten pesz, czyli ta depresja, miała podobne mniej więcej składowe. To tak się zaczęło rozchodzić. Czy ja sam zrozumiałem, że to jest depresja? Od razu powiem, że nie. Może dlatego, że kiedyś to takim żartem się mówiło, bardzo głupim żartem, bo ja się nabawię depresji, jak tak będzie, bo ja się nabawię depresji, ja zaraz depresji dostanę. Ale myśmy sobie naprawdę nie, wiedzi, nie zdawali sprawy z tego, jakie to jest mocne, niebezpieczne słowo. I kiedy moi najbliżsi znajomi zobaczyli, że Andrzej Polan nie jest Andrzejem Polanem, jeżeli będąc w programie śniadaniowym, po programie dowiaduję się, że byłem smętny, że nie miałem w ogóle energii, że jakiś jestem pogubiony, to to mi dało do zrozumienia, że jest coś nie halo. I ci owi znajomi, taka moja przyjaciółka Wiola, która też ma depresję i leczy się w tym kierunku, mówiła, powiedziała do mnie: Andrzej, ja ci dam numer do lekarza. Zadzwoń, porozmawiaj, bo ja ewidentnie widzę w tobie to, że ty masz depresję. Ja to przyjąłem bardzo poważnie. Rzeczywiście telefon y, wykonałem. To były te, te teleporady jeszcze wtedy, bo wiadomo, jakie to były czasy. Nie lubię teleporad, bardzo lubię face to face się spotkać z lekarzem, dlatego że się bardziej otwieram, mogę więcej usłyszeć, no, współ-, spędzić wspólnie czas, jakże cenny dla mnie, no ale też i dla samego pana doktora. No i zaczęła się, zaczęło się leczenie. Zaczęło się leczenie od, wiadomo, od tabletek. Bardzo mi się spodobało, że tabletki, które dostałem, W pierwszych bardzo minimalnych dawkach przyjmowałem, żeby nie przyjąć tej głównej, zasadniczej dawki od początku, bo było, nie było, to wszystko działa na naszą głowę. No i zacząłem sobie po prostu żyć. Później to było wielkie szczęście poznać panią Anię. I pani Ania zaprosiła mi do projektu Twarze Depresji. Poleciła mi swoich fantastycznych psychoterapeutów, z którymi byłem jak brat z siostrą. Ja do nikogo, nawet chyba do księdza, proszę mi wybaczyć, że takie porównanie, tyle się nie potrafiłem wyspowiadać co do tych ludzi. A zawsze się bałem, o czym ja będę mówić. Natomiast człowiek, jak poznaje i czuje z ekranu osoba, która, osobę, która jest dla ciebie taka dobra, a to się da wyczuć. Obiecuję wam to i da, przekonuję do tego. Tak naprawdę mogłem o tym rozmawiać i rozmawiać. Wiadomo, są terminy, bo nie tylko Andrzej potrzebował takiej rozmowy, za chwilę ktoś inny następny. Dla mnie, dla mnie to leczenie trwa nadal. Ja nie ukrywam, zmieniłem trzeci lek, ponieważ ten pierwszy był na początku dobry, ale on troszeczkę mnie obciążał. Później był jeszcze jeden, ale aktualnie idę już na mniejszej dawce trzeciego leku. Mam, mam nadzieję do trzech razy sztuka. Ja się czuję coraz lepiej. Przychodzi owszem od czasu do czasu moment, że, że znowu nas coś łapie, że jesteśmy znowu zamknięci. Tak miałem w ubiegłym tygodniu. Wyjechałem z radosnego domu mojej przyjaciółki, jej rodziców i w samochodzie złapał mnie taki strach, taki lęk, takie załamanie, że nawet słowa do niej nie powiedziałem. Ona już widziała, co się ze mną dzieje. Przyjechaliśmy do Krakowa. Ja musiałem spędzić jeszcze chwilę czasu. Dopiero wieczorem się otworzyłem, rozpłakałem, powiedziałem, co mnie, co mnie tak obciążyło. Nie było specjalnie powodu, no ale to był ten atak zarówno tej choroby, jak i, no i samej depresji. Nie życzę, żeby do was to wracało, ale mówię, mówię to zupełnie serio. Mimo że się leczymy, mamy spotkania, rozmowy, mamy towarzystwo ludzi zacnych, nam pomagających od czasu do czasu. Jeszcze ten dzień smutku, taki depresyjny pojawia się, ale absolutnie wam tego nie życzę.